Spotkanie Kozienice Wschód z Ladies Tabu rozpoczęło drugą kolejkę amatorskiej ligi piłki halowej. Wschód na inaugurację rozgrywek pokonał Alpar 4-0 i także w tym spotkaniu był zdecydowanym faworytem. Ladies, które przed tygodniem przegrały wysoko z Głowaczowem, to pierwszy żeński zespół w 23-letniej historii turnieju. Jak będzie wyglądało to spotkanie, pokazały już pierwsze minuty. Po niespełna dwóch wynik otworzył Tomasz Rutkowski. Mimo wyraźnej przewagi Wschodu na kolejne trafienia trzeba było jednak trochę poczekać. Świetnie między słupkami spisywała się Wiktoria Paćko, kilkakrotnie ratując swój zespół przed utratą kolejnych goli. Przed przerwą skapitulowała jeszcze tylko raz. W ostatniej akcji pierwszej połowy pokonał ją Bartłomiej Wojdak. Worek z bramkami rozwiązał się dopiero po zmianie stron. Zawodnicy Wschodu nie mieli litości. W ciągu 10 minut jeszcze 6 razy trafili do siatki. Strzelanie rozpoczął Mariusz Krawczyk, który mecz zakończył z hat-trickiem na koncie. 3 bramki zdobył w tym spotkaniu także Tomasz Rutkowski, a wynik na 8-0 ustalił w ostatniej minucie Tomasz Kubik. Ladies też miały swoje sytuacje, lecz ku rozczarowaniu publiczności żadnej z nich nie udało im się zamienić na bramkę. Bodaj najlepszej okazji nie wykorzystała w 18 minucie Karolina Boruch. Jej uderzenie obronił Wojciech Przychodzeń. Jako kolejni na parkiecie stawili się piłkarze Janikowa i Sator 997. To spotkanie miało zupełnie inny przebieg i nie przyniosło aż tylu bramek. 997 w pierwszej kolejce zremisowali z Dropią, a Janików wysoko pokonał Expol. Na początku odważnie bramkę rywali zaatakowali stróże prawa. Jednak piłka po uderzeniach Marka Czyża i Grzegorza Ambroziewicza nie znalazła drogi do siatki. W obu przypadkach górą był Konrad Wojciechowski. Janików w pierwszej połowie nie potrafił znaleźć sposobu na dobrze poukładaną defensywę 997. Oprócz uderzenia z dystansu Roberta Fałka, Gerard Łodziński miał niewiele pracy. Przed zmianą stron padł tylko jeden gol. W 10. minucie Czyż wyłożył piłkę swojemu imiennikowi, a Marek Gizicki wykończył akcję. W drugiej odsłonie przebudził się Janików, lecz mimo kilku okazji Łodziński długo zachowywał czyste konto. Jego koledzy z pola próbowali uderzeń z dystansu, ale ani strzał Huberta Rożka, ani próba Tomasza Hołunia nie zmieniły wyniku. Piłkarze Janikowa nie rezygnowali z doprowadzenia do remisu i w końcu dopięli swego. W 18. minucie gola na 1-1 strzelił Daniel Jasek. Więcej bramek już w tym meczu nie padło. Sator 997 podzielił się punktami z Janikowem.
Pozostałe spotkania drugiej kolejki także były albo niezwykle wyrównane, albo kończyły się bardzo wysokimi zwycięstwami. Alpar rozbił Expol 8-0. Desperado zremisowali z Dropią 1-1, a GP Transport Głowaczów odniósł kolejne wysokie zwycięstwo, pokonując 9-1 Hubala Chodków. Autogaz Antoniówka wygrał z MC Amatorami 2-1, a Galeria skromnie ograła Oranie 1-0. Goli nie przyniosło spotkanie Cafe Bar Mors z Kozienicką Gospodarką Komunalną. W ostatnim meczu Enea wygrała z dobrymi chłopakami 2-1. Liderem tabeli pozostał Głowaczów. Komplet punktów mają na koncie także Kozienice Wschód, Galeria Jubilerska, Enea Wytwarzanie i Autogaz Antoniówka. Na dole stawki 5 zespołów, które przegrały po dwa mecze. Trzecią serię spotkań rozpocznie starcie Autogazu z Cafe Bar Mors. Następnie Kagiek zmierzy się z dobrymi chłopakami, a Desperado zagrają z Eneą. Rywalem 997 będzie Alpar, a Lady Stabu o pierwsze punkty powalczą z Expolem. Kolejne pary tworzą Kozienice Wschód i Hubal Chodków, Transport Głowaczów i Oranie oraz Galeria Jubilerska i MC Amatorzy. Poniedziałkową kolejkę zakończy mecz Dropi z Janikowem. Na trybuny hali sportowej zapraszamy 5 grudnia od godziny 17.